Wpisujemy. Dobrze. Teraz, gdy wybierzemy wskaźnik i kolorem białym całość, to teraz jeszcze musimy te trzy literki w środku czarne zrobić z białym konturem. No w związku z tym wybieramy narzędzie tekstu, zaznaczamy I N B, klikamy na kolor czarny, ale prawym przyciskiem klikamy na kolor biały i wybieramy wskaźnik. Otrzymaliśmy nasz, ale te literki są ciut, ciut za duże. A co tu dziecko wymyśliło?
Nic,
A co to za linia? Kontrol W.
Nie wiem.
Yy, więc pamiętajmy, z zachowaniem proporcji, czyli za narożnik i z shiftem, proszę tak ręcznie go zmniejszyć, żeby był, no, tak jak średnica tego półkola. A następnie strzałeczką albo jechać ręcznie po prowadnicy za napis, wprowadzić go w optycznie dobrej odległości od tekstu. Logo gotowe. Ctrl S, Shift F cztery. No i musimy nasze gotowe logo już zgrupować, yy, po to, żeby zmniejszyć później i ten. Więc obrysowujemy wszystkie elementy logo. Ctrl G grupa, Ctrl D duplikat. Łapiemy gdziekolwiek i na razie na bolka oko przesuwamy, bo za chwilę będziemy chcieli to zmniejszyć. Ale zobaczcie, że to logo zawiera etykietę. Etykietę z tekstem, a my nie chcemy mieć tekstu na tej malutkiej puszeczce. Więc proszę ten duplikat bardzo przybliżyć, szczególnie tę puszkę, która tam jest. I trzymając kontrol, proszę klikać, aż zaznaczycie sam napis. Zobaczycie tutaj wtedy artistic text na ten. I jeżeli ono już będzie zaznaczone, delete wywalmy. Shift F cztery. I teraz to logo, bośmy bez rozgrupowywania wyrzucili, prze, z zachowaniem proporcji sobie przekształcimy. Więc wskaźnikiem klikamy gdziekolwiek na ten duplikat logo. Sprawdzamy, że mamy włączoną kłódkę proporcjonalności i do pola szerokości wpisujemy czterdzieści trzy.
Dobrze, mamy przeskalowane. Teraz trzeba byłoby go umieścić. czterdzieści trzy Enter.
czterdzieści trzy.
I teraz trzeba było umieścić po pięć milimetrów od spadu. Pamiętajcie, w menu View, Wireframe. Tu jest strona, a to na zewnątrz to jest ten zielony prostokąt. Pamiętamy, nie? To my sobie teraz yy, ustawimy prowadnicę. A więc tak.
czterdzieści trzy.
czterdzieści trzy Enter. I wszystko, samo wyjdzie. Wywlekamy prowadnicę pionową na pozycję dwieście czterdzieści pięć, to jest pięć milimetrów od brzegu kartki, i poziomą na pozycję sto osiemdziesiąt pięć. Super. No i teraz chwytamy za nasze małe słoneczko i hop, hop, ono się tutaj wyraźnie przyklei Państwu. Jak macie taki narożnik, to znaczy, że się trzyma. Zwalniamy. Mamy w dobrym położeniu słoneczko. Ctrl S. Teraz warstwa logo już jest zakończona, więc zwijamy wszystkie warstwy i wszystkie blokujemy. Wszystkie blokujemy. Tworzymy nową warstwę, napisy. Będziemy chcieli na tej warstwie uzyskać o, najpierw pełna gama barw, a później tutaj jeszcze jakiś sobie tekst dopiszemy. Yy, zajmiemy się teraz tym tekstem. Ponieważ będziemy chcieli go rozrzucać równomiernie, nauczymy się rozrzucać obiekty równomiernie, więc sobie takie prowadnice wywleczemy, żeby łatwiej nam było później postępować. Jeszcze pomocnicze trzy. A może bez pomocniczych. Proszę wskaźnikiem zaznaczyć tę prowadnicę górną i w jej położenie Y wpisać
Przepraszam, czy mógłbym wybrać ten projekt, bo gdzieś się zgubiła wcześniej i teraz.
i w jej położenie górne wpisać sto dziesięć. Enter. Jak?
Sigiel.
Si co?
Sigiel. S I G P.
Ale ładnie. Jakie nazwisko?
No, coś takiego. To w każdym razie ten projekt.
Zamknięty w Corelu jest?
Tak? Tak się powinien nazywać.
Zdarza się.
To ojciec to by, kurczę, pani dał.
Może.
Jak się pani nazywa? Nazwisko? Dobra. Czyli mamy prowadnicę sto dziesięć, tak? Dobra. Nie, sto, sto dziesięć. A teraz tą proszę zaznaczyć, od tę dolną i wpisać w jej położenie sto sześćdziesiąt. Dobra. Dobra. Teraz ta niech zostanie. Ta się też nam przyda. To jedną wywleczmy pionową jeszcze. sto trzydzieści. O. I proszę Państwa, pomiędzy tymi czterema prowadnicami wprowadzimy sobie, no tutaj tekst. Więc ja przybliżę ten obszar tak z niewielkim zapasem tych czterech prowadnic, żeby łatwiej było rozwlekać. Wybieramy narzędzie tekstu i klikamy na tej lewej sto trzydzieści prowadnicy klik. Do kursora przypisujemy z menu, tu u samej góry macie Timesa już, bo był używany. Proszę ja Was. Proszę wpisać jemu wielkość czterdzieści pięć. Niech będzie pogrubiony, pochylony, wyrównanie do lewej. Do lewej. I wpisuję, aha, jeszcze kolor. Kliknijmy na biały. Caps Locka włączamy i wpisujemy pełna i wybieramy wskaźnik. Dobra. Teraz, żebyśmy to zrobili lepiej i od razu dobrze, to tak, kontrol D go zduplikować, wskaźnik jak jest, przeciągnąć duplikat tu, kliknąć tam trzy razy, żeby cały tekst zaznaczyć i od razu wpisywać gamma, znowu wskaźnik, kontrol D zduplikować, przeciągnąć, kliknąć w to tam trzy razy, żeby i barw wskaźnik. Teraz Jest taki problem. Nieraz możecie się z nim spotkać, ja to już na Ilustratorze poruszałem, że drukarnia sobie wam zażyczy, że wszystkie fonty mają być zamienione na krzywe. Ma nie być fontów, bo używacie fontów jakichś dziwnych, nietypowych, polskie litery i tak dalej, są same problemy. W związku z tym, jak w Corelu się zamienia teksty na krzywe? Prosto. Zaznaczamy tekst, mamy zaznaczony wskaźnikiem jakiś tekst, z menu Arrange, Convert, tu nie wyrażając się, Curves. I to już są krzywe Bezier. O, jak wybierzemy narzędzie Bezier, o, tu pełno węzłów, pełno węzłów. No i w analogiczny sposób zaznaczamy wyraz wskaźnikiem gamma, Convert to Curves i pełna Convert to Curves. Teraz będziemy chcieli te obiekty, no, wyrównać. Zajmiemy się tylko dwoma wyrazami, pełna oraz barw. Łapiemy za pełna i przyklejamy o tu do tego narożnika prowadnic, lewy górny, a wyraz barw przyklejamy do narożnika prawy dolny. Teraz wyraz gamma chcemy, żeby był idealnie pomiędzy nimi i w poziomie, i w pionie. Czyli chce, musimy się nauczyć rozrzucać obiekty. W tym celu z Shiftem zaznaczamy pozostałe dwa teksty. Kiedy macie tutaj Three Objects Selected, on napisy, wybieramy paletę Align and Distribution, tutaj na pasku. I tym razem nie będziemy działali z palety Align, wyrównywania, ale spod paletki Distribution, Distribute. I chcemy, żeby, no macie albo lewe krawędzie, albo środki, albo odległości, albo prawe krawędzie. W poziomie były w tych samych odległościach prawe krawędzie. Ponieważ obiekty mają różne długości, więc chcemy, żeby odległości pomiędzy obiektami w poziomie były jednakowe spacing i w pionie spacing, żeby były jednakowe. Naciskamy Apply i wyraz gamma rozrzucił się pomiędzy nimi idealnie. Dowolną ilość obiektów więcej niż dwa można rozrzucać. Skrajne zostają zawsze nieruszone, a wszystkie pomiędzy nimi biegają tak, żeby osiągnąć tę zamierzoną przez nas sprawę. Zamykamy tę paletę. To tyle było na temat zaznaczania. Shift F cztery wyświetlmy i kontrol S zapiszmy to. Teraz jeszcze będziemy chcieli zrobić taki Napisik tutaj. Sam napis to może nie jest taki ważny, tylko tu jest, są takie gwiazdki powstawiane. Chcę pokazać, jak zamienić automatycznie obiekty graficzne na tekst. Więc wybierzmy sobie, na, przybliżmy może o tę dolną tutaj część słoneczka, o tu z tym zielonym, F dwa, żeby no, widzieć, co piszemy. Wybieramy narzędzie tekstu i gdzieś tutaj sobie na, tu jak macie Edge, to klikamy na tejże naszej. No i do tekstu przypiszmy sobie tak. Timesa, yy, dwadzieścia cztery punkty, pogrubiony, pochylony, wyrównanie centralne, kolor biały, klik i wpisujemy ul, kropka, s, tylko ten, ten musi być caps lock wyłączony, dobrze, ul, kropka, polna, polna, nie wiem, jakiś tam numer dwadzieścia dwa, enter. Teraz numer kodu jakiś, zero jeden kreska dwa trzy cztery, nieważne, Warszawa, enter. O, i teraz napiszmy tel, kropka, spacja dwadzieścia dwa, spacja pięć pięć pięć, kreska pięć pięć, kreska pięć pięć, enter, fax, nie ma kropki, bo to jest wyraz, spacja dwadzieścia dwa, nie wiem, sześć sześć sześć, kreska sześć sześć, kreska sześć sześć, na przykład.
No nie, no nie takie cyfry.
Co, co?
Nie takie cyfry.
Diabelskie.